No i Patryk się doczekał, że właśnie osiemdziesiątka pozbędzie się oto tego miękkiego przodu, a wleci napędowa oś. I witamy Was w kolejnym odcinku i tak ten odcinek zleci na rozbiórce oto tego ciągnika. Uda nam się dzisiaj go rozebrać, Patryk?
Musi.
Musi, dzisiaj musi tak, musi być kabina rozebrana. Dach jedzie do piaskowania, blachy chyba też jadą do piaskowania. E, felgi przednie, te, to przednie te nie, tylko te od, już od nowego napędu jadą do piaskowania, tylne, tylne obciążniki, przednie obciążniki. Będzie to wszystko odświeżone. I co jeszcze? A, i będzie mała modernizacja w postaci właśnie tych przeróbki tych błotników. Patryk chce mieć tutaj takie z tym, tym ściętym płaszczem tutaj i wpuszczone te lampy. I to tyle chyba z modernizacji. No i przedni napęd. A tak poza tym to jest piękny ciągnik. Teraz właśnie no, przed chwilą pierwszy raz jechałem. To wam powiem, kurde, jakby jechał nowym salonowym, wszystkie biegi, wszystko pięknie wchodziło. Jak masełko, a szkoda go rozbierać. No i dobra, bierzemy się za rozbiórkę tego wszystkiego i się połączymy za chwilę. Trzy godziny później traktor cały praktycznie przygotowany do rozpołowienia, zdjęcia kabiny. Wszystko udało nam się porozkręcać. Cała kabina została rozmontowana, tyły tutaj pozdejmowane, tyły i tak przyjdą nowe, tego nowego typu. Tutaj o, są stare, tak więc te idą do hasioka. Jak Patryk idzie?
Zaskakująco dobrze.
Jo, naprawdę fajnie, fajnie to nam idzie. <clears throat> Ten kaszel jest niepokojący. <laughs> Kurwa. No, ee, no i za jakąś chwilę już podjeżdżamy tutaj pod, tutaj jest taki żuraw, tutaj tym żurawiem podwiesimy sobie kabinę i tutaj będziemy ją podnosić. Eee, no i za chwilę zobaczycie, jak to nam pójdzie. Eee, wszystkie zbiorniki, cięgna, e, okablowanie, wszystko zostało zdemontowane. I jak to już zrobimy, to wtedy następnie, następnym krokiem będzie go umycie i wtedy rozbieranie tutaj przodu, tutaj przód wyjeżdża, a następnie wkładamy flaki do skrzyni i będzie to już powoli składane. No, tak więc całkiem fajnie. Patryk trochę miał stresa przed tym całym rozbieraniem, że to będzie zajmować nam bardzo długo czasu, a tu raptem parę...
Ja nie miałem stresa.
Aha, Janek miał. No, ale też zauważyliśmy skuteczność e, mokrego filtra powietrza. O, olej razem z kurzem, wszędzie jest, wszystko jest zaklejone i jakość filtrowania powietrza przez ten filtr jest dramatyczna. Wszystko się klei. O. Ale co zrobić? E... Dobra, to podjeżdżamy tam i ściągamy tą kabinę. Masz już odkręcone jeszcze tutaj kable od świateł do przeciągania i możemy ściągać kabinę. O.
No i chwilę później już mamy podwieszone całą kabinę na takim pajączku, na czterech linach metalowych. Tutaj na środku jest podnośnik. No i co ja myślę, co będziemy próbować go dźwigać. Weź, czekaj. Ja by to zrobił. A weź dalej, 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 weź próbuj dalej.
Żeby to, wiesz, nie zabujało i w
No. No, podnoś pomału. Czekaj. No. Chodź, Piotruś, pomóż. No, dawaj.
Z przodu chyba coś nie trzyma.
Nie, tu jest luźne. Weź tam, Piotr, zabujaj za kabinę. Nie, ale tak wiesz, od dołu tak dźwignij. Z krzyża. No. No, dawaj, Patryk. Czekaj. Kurde, czekaj.
A ty nie odkręcałeś tutaj z tych, a z tych dwóch ty masz?
Ja mam wszystko praktycznie, wiesz?
Kurwa. Dobra, ona się musi podnieść, mogłeś z tej dolnej śruby to wykręcić.
Z jakiej dolnej?
Tutaj.
Jej się nie dało nawet.
Nie, no tam to nie da rady.
Dobra.
A czekaj, czekaj.
Trzymaj.
Eee...
Dobra, tu zbiornik haczy.
A weź, czekaj, weź to ten.
No dźwigaj, Patryk.
Tylko wiesz co? My go mamy... Nie, no dobrze jest. A weź, a weź tak, Piotr.
Dźwigaj. Dobra.
No. Patryk.
No dźwigaj, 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 dźwigaj.
O kurde, czekaj. O kurde. Eee, tu, tu, tu. Co?
Ona się unosi lekko.
Jo, tylko że tylko tak wiesz. Do dupy. Tu jakby, a u ciebie wyszło to?
Ta guma!
Co? Nie, nie, to nie, tutaj. U ciebie z tego. Z boku, z ramy.
Zaraz muszę się odbić.
Jo, czekaj. Kurde, jakby...
A nie trzyma ten drążek kierowniczy? Nie.
Nie. Kurde, coś jakby tutaj trzymało dalej. Ona tu trochę podeszła. E, tu tył cały idzie do góry, a przód nie chce. Coś jakby tutaj dalej trzymało, czekaj. Ale tu takie wszystko wykręcone. Czekaj, łapką jakąś. Czekaj, ja tutaj le lekko podważę. A, bo to musi z tego tu wysunąć.
To z tej strony tak samo.
No. To nie chcę z tego się wysunąć. To jest projekt Pika Pika.
Pika, pika. Aj, Patryk, kurwa, jakie będzie brania, to winka?
Pik. O. Przedni, turbina, tu wszystko. Full ogień. Czekaj, weź Piotr na bok. To mam wszystko wykręcone.
A to już kiedyś robisz?
Co?
O, jo,
Czekaj. Weźcie ten. Prowokatorzy. Dobra. Dźwigamy. Patryk?
no jeszcze.
Jak nie? Jeszcze tam jest do pół metra. Weź, Patryk, dźwigaj.
Nie pierdol. Pierdolisz farmazony, Patryk, kurwa, ja na razie.
Czekaj, czekaj. Weź Piotr, to tak. Co my mogli mieć zbiornik wyjebane?
No kurwa. Oczywiście. Albo papaja do przodu lekko. Można?
No jo, ale trzeba go popchnąć wtedy.
Kurwa, on stoi tutaj.
Co? Weź ten, weź chodź tu. Weź jakiś ten klin albo coś.
Daj i kina, ej. Dobra. Teraz za, za go. Dobra.
Oh, jo. O.
Dźwigaj.
O kurde.
Dźwigaj. Tyłem dobrze?
Jo.
Dobra, jeszcze pięć centów, kurwa, jest, nasza.
Jo, jo, ale teraz jeszcze nad kierownicę, nie?
Nie, no no.
Kurde, ten zbiornik mógł być... Jeszcze do przodu go trzeba dać. Dawać jeszcze. Piotr, weź tu chodź jeszcze. O, Michał. Michałek.
Dobra. No. Pokój.
Puść, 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 puść.
No.
Starczy.
Czekaj, no puść.
No zatytuj go.
Nie. Dobra. No, Patryczek.
Dawaj, dawaj.
Teraz już się nasz.
Dobra, i teraz.
Ogień do góry trzeba. No, na maksa do góry.
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, dawaj, jeszcze ile, dawaj.
Ale jeszcze śmiało.
Dawaj, śmiało, bo też ciągnij.
Z życiem, z chlebkiem.
Z jajkiem. Stój!
Z jajkiem to buła je.
Dźwigaj. Stój, ej, stój!
Co?
Kurwa, na dół.
Kurde, a ten, ten zawór.
No, do, dobra.
A wystarczy go ten.
Tu linkę oczep.
A, bo kurde, czekaj.
Przewód.
Jo. Dobra. W Pucku egzaminę zdac.
Dawaj, idź do głowy.
Ładziń.
Dawaj, Patryk.
Kurde.
Dawaj. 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 Dobra. Zablokuj.
Nie da, nie da więcej?
No centymetr dwa jeszcze da. Dawaj jeszcze.
No to to jest już dużo.
Dawaj, Patryk. Jeszcze.
Kurde, Patryk! Teraz tak, tutaj jest ten klucz dwadzieścia dwa albo dwadzieścia cztery.
No nie, no starczy. Musisz
No gdzie? Ja tego nie naciągnę ręką.
i przymotkować to musisz.
No ale no muszę dokręcić zdebło.
No tak lekko dawaj. Bo to jest plastik, no.
No jo, ale zdebłem naciągnąć.
Ile możesz?
No kurde, ile?
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
Pika.
Kurde, czekaj, łapka jakaś spadła tu. Czekaj, koło tego.
Dobra.
Czekaj, ja tu dociskam, to weź dociskaj.
Na dół. Nie, nazad, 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 nazad.
Czekaj.
Jeden, jeden czekał.
Ja cię.
Dobra, mam. Ja jestem ciekaw. Kurwa, ani się oprzeć, ani nic.
Idzie.
Mm, gówno. Spada, wiesz? Kurde, ta sprężyna tu nic nie daje, ty. Tu by bardziej docisnął to, ale... Ja pier...
No, ja, ja mam tu.
Weź zamknij! Ty jak ten. O. Kurwa, tylko... Ty, czekaj!
Stój! Kurwa, nie strasz się, dobrze.
Dobra. O. Poszło.
Wiara w siebie.
I kierownica została. Dobra.
Spuszczaj się na dół, jest kabiną.
No i gitara.
I świruj, Liny dawaj tu.
Co? Ciągnik już rozebrany i z grubsza umyty. E, już, już tu wszystko pozdejmowane, podesty, nie podesty. Teraz mamy tutaj obraz mniej więcej, co tu się dzieje. I naprawdę wam powiem, chyba to jest pierwsze jego rozbieranie, ale słaba ta farba jest. Oryginalna farba trochę słaba i to widzicie wszystko praktycznie pospadało. To jest dopiero wstępne mycie, bo z tego co Patryk mówi, chciał go, będzie chciał trochę go odświeżyć. Jak już jest tak rozebrany, to jak zrobimy już wszystko, całe mechanicznie go uruchomimy, będzie wszystko działać, to wtedy będziemy go jeszcze raz myć i będziemy go malować. Jeszcze chcę tutaj wymienić ten z przodu od razu uszczelniacz, bo on jest, no tu było wszystko, widzieliście przy rozbieraniu, wszystko było to i tak zawalone syfem, kurzem. Posprawdzać od razu te wszystkie połączenia, tu to od razu na pierwszy rzut oka, tu to i to mi się wydaje podejrzane, jakby to już ktoś grzebał i jakieś tutaj śmieszne podkładki są dane i będę chciał je wymienić, wszystko powymieniać na takie ładne, e, miedziane, grube, bo są też takie dostępne, takie cienkie, takie byle jakie i one mogą powodować, że tu też są jakieś delikatne wycieki. Wszystko podokręcać, posprawdzać, tak żeby to już nie ciekło nic. Pospra- o, tu na pewno ktoś był, tu jest jakaś nadwymiarowa dana podkładka i tutaj taki pełno jest takich właśnie rzeczy e, do sprawdzenia, tak żeby tu nic się nie pojawiało. Będę chciał go uruchomić, najprawdopodobniej tak on jest, założyć zbiornik, odpalić e, I żeby tak sobie popyrkotał, po, nie wiem, może da radę coś się przejechać, ale wątpię, bo trzeba będzie założyć tutaj orbitrol i dużo innych rzeczy, także można było gdziekolwiek jechać i raczej to chyba nie da rady. No, teraz będę chciał spuścić olej i będzie go trzeba rozpołowić, zwalić koła, do zdjęcia są koła. No jak się jeszcze... Nie, dzisiaj się nie uda założyć przedniej osi. Przednia oś nie wiem, czy była pokazywana, czy nie. Jest to tutaj dawca, dawca radości i uciągu, e, most nowego typu, najprawdopodobniej z sześciocylindrowego, z tego e, względu, że jest tutaj dłuższa jest tutaj obudowa e, wału atakującego. E, w czterocylindrowych jest to gdzieś takiej długości, a w szóstkach jest to dłuższe. Wały wtedy są takie same, a tutaj zrobimy taką machloję, że to tu zostawimy w komplecie jak to jest, a będzie skrócony wał pędny, będzie dany do specjalistycznego zakładu, który od razu go wyważy, żeby to działało jak należy. Tutaj nie ma luzów żadnych, to jest wszystko naprawdę w stanie bardzo fajnym. O, zobaczcie, nawet jeszcze ciasno chodzi. Tak więc tu się nie ma do czego doczepić, będzie umyty. Tutaj tylko smar jest z tego tutaj. O, idzie Michał. Co tam, Paziu? Cioto, ty jesteś, cioto to ty jesteś.
Nie, nie pomogę ci.
Pomożesz mi? Nie pomożesz mi?
Nie.
Pika pika daje radę, co?
Kapita?
No, teraz ja tam trochę pomyję. Ja tu wymarzłem jak cholera na tym dworze. Co?
Ja się nie znam.
No jo, a gdzie Piotr?
W domu.
No jo. Dobra, spuszczamy olej, co? No i chwilę później wygląda to już właśnie tak. Rozjechane wszystko, hamulce rozebrane już za jedną robotą, wszystko rozebraliśmy. No tutaj trochę taki czarny nalot jest w tej skrzyni, ale i sobie z tym poradzimy. O, tu wszystko już rozebrane. Teraz wystarczy to wyczyścić i pozakładać odpowiednie koła zębate, tak żeby zgrać tylny most z przednim mostem. E, hamulce, hamulce wszystkie uszczelniacze po, porozszczelniane, twarde, pospalane. Tu wszystko trzeba będzie powyczyścić. Wszystko będzie wyczyszczone, poskładane. Te tutaj wszystkie, ten tu zacisk, on jest taki, jakby to powiedzieć, no nadpalony, ale jest w stanie naprawdę dobrym, nie jest w żaden sposób zużyty, tylko dobrze trzeba wyczyścić to wszystko. Sprężynki dobre. E, Sprężynki zostają stare z tego względu, że te, co są teraz produkowane, one są bardzo słabej jakości, one się rozciągają, pękają, no nie wiem, nie potrafią zrobić sprężynek czy coś, nie mam pojęcia. A na te śruby był ostatni moment, były bardzo skorodowane, jak widzicie, o, ślady tutaj e, po rdzy. Z parą, z paroma był problem, myślałem, że już trzeba będzie rozcinać, ale dobry udar wszystko ruszył.
I to już by był końcówka filmu na dzisiaj. O, tu mamy uszczelniacz. On jest twardy jak prawie jak plastik. Tak więc to będzie wszystko wymienione. Tak samo z tej strony, z jednej, z drugiej. Także to wszystko było szczelne, wyczyszczone, złożone i to będzie na tyle. Tak więc następna część to już będzie składanie tego wszystkiego w całość. A na ten odcinek będę Wam dziękował, także trzymajcie się, cześć.